Moi drodzy, gra w ping-ponga, gra, która nie wymaga jakichś specjalnych zdolności, dwoje ludzi się spotyka, dla przyjemności gra. Tak samo to jest nawiązanie do naszej Ewangelii. Mamy Pana, który każe pilnować mieszkania swoim sługom. Prosta czynność. Każdy z nas kiedyś pilnował domu, może młodszej siostry, może mama poszła gdzieś na zakupy, kazała nikomu nie otwierać. Każdy sobie dawał radę. I teraz tak, Pan przychodzi i co się okazuje, że sługi nie spełnili, sługi śpią, nie spełnili swojego obowiązku. Czemu? No, moi drodzy, każda czynność, która jest robiona długo, każda czynność, która się w jakiś sposób powtarza, zaczyna nas nudzić. Działa to w ten sposób, że obniżamy nasze nastroje, nasze nastawienie, stajemy się bardziej leniwi, bardziej ospali, nie chce nam się. Tak samo sługi, może się znudzili, chłopaki nie mieli o czym gadać, poszli spać. Pan wrócił niespodziewanie i tutaj finał taki, jaki jest, czyli zostali wyrzuceni z domu. Moi drodzy, nikt z Was nie chciałby pewnie, żeby tak było w naszym życiu, kiedy Pan Jezus przyjdzie i zaśpi nas śpiących. Dlaczego? Co jest ważne? Ważne jest czuwanie. Tak jak w tej grze odbijamy, czuwamy, żeby przeciwnik nam piłeczki nie przetransportował tam, gdzie nie chcemy. Tak samo Pan Jezus chce, żebyśmy czuwali, żebyśmy nie byli ospali, żebyśmy nie byli leniwi, żebyśmy byli przygotowani. A moi drodzy, co jest świetną okazją na przygotowanie się? Dzisiaj jest pierwszy dzień Adwentu. To jest taki czas na nasze przemyślenia, na przygotowanie się do tego, żeby Pan Jezus na nowo się narodził. Co musimy zrobić? To nie jest czas, kiedy nagle zaczynamy wszyscy się modlić, zaczynamy chodzić do kościoła, wiecie, każdy do spowiedzi codziennie, różaniec, zdrowaśki. Nie, bo to nic nie da. Moi drodzy, zróbmy coś takiego, że dzisiaj, w tym szczególnym dniu, niech każdy sobie odkurzy Pismo Święte. Pewnie jakaś warstwa kurzu jest wielka. Weźmy szmatkę, przetrzyjmy, w ogóle odkurzmy to Pismo Święte. Przeczytajmy jeden fragment, jeden werset, tak żebyśmy po prostu zaznajomili się z nim. Jakaś krótka modlitwa, nie cały różaniec, antyfona, wezwanie, myśl, to też jest modlitwa. Pójdźmy do kościoła, wyspowiadajmy się, to jest świetny czas. Tylko moi drodzy, to jest najważniejsze. Nie jutro, dziś. Widzisz ten filmik, zacznij od teraz. W tym momencie pomódl się. Nie myśl o tym, co będzie jutro, bo jutro możesz mieć do ugotowania obiad, możesz mieć pilne zajęcia, pilny zjazd. Nie dasz rady. Zrób to teraz, dzisiaj, póki masz tę chwilę, póki o tym myślisz, bo ktoś ci zaraz tę myśl wyrzuci. I nie będziesz o tym pamiętał. Zrób to dzisiaj, pomódl się. Zacznij ten adwent tak, jak Pan Jezus by chciał, żebyś zaczął. No, to wy zaczynacie adwent, ja swój też zaczynam, a my zresztą zaczynamy grać w piłę po raz kolejny. Na razie, trzymajcie się.